Y, Top pięć największych niewyjaśnionych sekretów i easter eggów w grze Rokitty. Zaczynamy.
Trzy.
Numer pięć. E, Rokitty jest na mapie bardzo dużo razy, ale go nie widzisz. E, w- na mapie dom jest właśnie tutaj.
No.
Jakiś straszny potwór również ogląda ciebie na mapie Factory, e, na dachu. A dobra, na mapie House jeszcze jest jeden Rokitty, taki, e, czyli jest dwóch, którzy cię oglądają z dwóch różnych stron, nie wiem dlaczego. Zapomniałem również powiedzieć, że ktoś cię ogląda z dachu domu Rokittiego i jest jeszcze Rokitty, który cię goni po tym domu. Nie wiem, dlaczego jest ich tak dużo, ale ok. Jeszcze na dachu bun-, yy, jeszcze na dachu bunkru, czyli chapter trzy, również jest Rokitty. Mm, Pewnie on tam nie zostanie na długo, ale jest. Dobra, fakt numer dwa. Yy, yy, z niewyjaśnionych przyczyn lampa jest na ziemi. Bardzo straszne. Fakt numer trzy. W wentach na mapie bunkier jest bardzo straszny osobnik. Pod tytułem Sas Amingas. O kur... E, W mapie dom w jednym z pokoi jest e, bardzo śmieszny fanart e, za bookshelfem. Boni, wytłumacz się z tego. Bonusowy fakt. Te Rokit, y, te, te głośniki są marki Rokit. E, kolejny fakt, nie wiem który, ale y, droga od chapteru jeden do chapteru trzy jest prawdziwa, czyli to jest bardzo fajny fakt. No. Jak się przeleci z chaptera jeden do chaptera trzy, to to wszystko leci e, na wprost. No. Więc, e, a i, i Zimbo kiedyś nie miał spodni.
Może się nawet zostawić
Przynajmniej będę miał kosę.
No, stop. What are you doing? What are you doing? What are you doing?
So here I've got one of our big old male panther chameleons.